Warmińsko-Mazurska Izba Rzemiosła i Przedsiębiorczości w Olsztynie pochyla się nad tematem imigrantów, którzy po przyjeździe do Polski mają problemy ze znalezieniem pracy, dlatego bierze udział w międzynarodowym projekcie INTACT.
Od trzech lat Warmińsko-Mazurska Izba Rzemiosła i Przedsiębiorczości w Olsztynie bierze udział w projekcie INTACT, czyli integracja nowo przybyłych migrantów poprzez ocenę ich, ich kompetencji oraz doskonalenie zawodowe wysokiej jakości. Jesteśmy jednym z partnerów. Partnerem wiodącym jest Hanse Parlament, który znajduje się w Hamburgu.
Dotychczasowa realizacja projektu przyniosła wiele istotnych wniosków, które omawiano na specjalnej konferencji.
Jest dużo barier, między innymi język, tak? Nieznajomość języka to jest barierą w podejmowaniu pracy właśnie w zawodzie, tak? Żeby uzyskać. No, co jeszcze? Kwalifikacje właśnie, kwalifikacje, brak kwalifikacji, a to uniemożliwia też pracę, bo nasi przedsiębiorcy, rzemieślnicy w tym potrzebują kadry wykwalifikowanej. I to jest właśnie mankament.
W ramach projektu INTACT Izba Rzemiosła i Przedsiębiorczości w Olsztynie realizuje szereg szkoleń i badań.
W ramach projektu nasi partnerzy z Niemiec opracowali narzędzie oceny kompetencji i kwalifikacji skierowane głównie do cudzoziemców, które u nas z sukcesem przetestowaliśmy. Następnym naszym zadaniem było przetestowanie em, programów szkoleniowych opracowanych w ramach projektu. Jeden program szkoleniowy e, dotyczył B H P.
Częścią projektu INTACT były także szkolenia z zakresu zakładania działalności gospodarczej.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.